Cześć, z tej strony piotrekxziomek, a to pierwszy premierowy odcinek z gry Farming Simulator 2017. Zaczynamy <clears throat> dzisiaj z interfejsu gry. Chciałbym Wam pokrótce, tak na szybkiego omówić, co tutaj się znajduje i tak dalej, i tak dalej, a później bierzemy się już do prac polowych. Na początku, jeśli wbijecie 7, nie, 70, 30 łapek w górę, no to w poniedziałek leci kolejny odcinek z gry Farming Simulator 2017. A druga <clears throat> sprawa jest taka, że żebyście wymyślili nazwę serii do tej właśnie gry. Najlepsze nazwy serii zostaną nagrodzone pozdrowieniami na odcinku i tak dalej, więc jeśli macie jakąś ciekawą nazwę, napiszcie ją w komentarzu. Ok, więc tak. Standardowo jest kariera, gra wieloosobowa, samouczki, modyfikacje osiągnięcia, opcje, autorzy, zakończ grę. Kliknę sobie w opcje. I teraz tutaj się bardzo wiele zmieniło, ponieważ tutaj właśnie, tutaj, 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 właśnie tutaj mamy ustawienia ogólne jakości grafiki i tutaj właśnie teraz możemy sobie zmieniać i konfigurować sobie pod siebie grafikę. W ustawieniach zaawansowanych, więc tutaj mamy takie coś, jak gram sobie na wysokich. Dlaczego na wysokich? Żeby mieć później po prostu, jakby to powiedzieć, dużo FPS-ów, czyli 60 stałych FPS-ów. Więc gram na wysokich, ok, więc chyba przechodzimy do kariery. Klikamy na zapis pierwszy. Zagramy sobie na poziomie normalnym. I wybierzemy mapę podstawową, bo tutaj mamy do wyboru dwie mapy: Goldcrest Valley, jakieś, nie wiem, jak to dokładnie się czyta. Coś ze złotymi liściami, coś w tym stylu chyba, coś złoty, coś tam. No tutaj mam piękny krajobraz gór. I tutaj mamy Sosnówkę, starą mapę z 15, pamiętaną z DLC, więc to jest też takie coś. Ale zagramy sobie na tej podstawowej mapie, więc kontynuuj, zagramy sobie, mamy do wyboru też mężczyznę i kobietę. Lalunia, hej Lalunia. Bo mężczyzna, zagramy sobie mężczyzną, możemy sobie wybrać kolor koszuli. Wybiorę sobie ten czerwony, purpurowy, jak ktoś woli nazwać. Kontynuuj. Pociąg dostępny jest podobnie jak w każdej inny pojazd, ale nie może kosztu utrzymania. Możesz na niego ładować do przodu.
Ok. Tutaj mamy pociągi. Zaraz wam zaprezentuję. Ok, więc witamy w grze z Farming Simulator. Czy chcesz rozpocząć krótkie szkolenie, aby zdobyć podstawową wiedzę o grze? Nie. Tutaj już graliśmy dużo w te oto tytuły, więc nam tego nie potrzeba. Jeśli chcesz uruchomić oprowadzanie po grze, później rozpocznij nową karierę, a gra spyta się cię ponownie. Ok, tutaj mam jakiś samochód, może do niego wsiąść. O kurde, Lizard Pickup Rodeo. No, już wielki, już plus, już plus, już gra punktuje. Tutaj mamy chodnik koło domku. Kurczaki. Możemy bramkę otworzyć? No nie możemy, ale już jest plus, kolejne kureczki. Fajnie to wszystko wygląda. Kurnik, kurde, nie wiem, jak one się tutaj wszystkie zmieszczą, no ale okej. Mniejsza z tym. Dobra, wychodzimy z tego. Oprowadzamy się po tym właśnie, po tej mapce. Mamy tak, maszyny na początek mamy tak. Case'a 1455 plus jakąś przyczepę z Metal Tech, tak, chyba to jest z tej firmy. Wyżej już stoi zaraz kombajn, czyli Cash Canyon, Case International Axial Flow 1660. Tutaj mamy New Hollanda 8340 plus do tego kultywator, czyli kultywator z jakiej to jest firmy? Kuhn Cult Timer L300. Kolejny to jest Case 1455 z siewnikiem firmy Great Plains, coś w tym stylu. Plains. To jest 3P 106 NT. Pickup i te maszyny, główne maszyny tutaj. Pięknie. Tutaj są te całe pociągi. Tutaj tak, tutaj mamy na drzewo. Drzewo, dalej mamy na jakieś takie zboża, coś w tym stylu, na zboża i buraki. To jest ten sam właśnie, z tego co widzę, pociąg. Nie mogę wyjść. To jest ten sam pociąg, więc tak to się prezentuje. Tutaj możemy chyba drzewo rozładować. Zaraz to zobaczymy. Obcykamy, obkminimy. Tutaj pięknie do góry, kurde. Mogę tutaj wsiąść. O kurde, mogę wsiąść nawet do tego dziadostwa.
Dobra, nie będę teraz tego testował, będziemy testować w innych odcinkach. Dodano też tutaj w tej grze radio. Radio też fajnie tutaj będzie grało. Radio Fara, nie no, żartuję. Zaraz wam też może zaprezentujemy. A nie chcę właśnie mieć zasięg radia. Dobra, wystarczy wam. Radio, więc też to fajnie gra, <laughs> widzę. Ok. I teraz przejdziemy do interfejsu gry. Interfejs gry wygląda następująco. Wiele się tutaj w tym interfejsie nie zmieniło. Dodano tak ciągniki, nowe, dużo nowych ciągników. Massey Ferguson na przykład, Zetor. I tutaj jest wiele modyfikacji z DLC z 15, więc duży plus, że to są darmowe, więc fajnie. Mam tak Case'a, mi się myli to z Cashem w CS-ie, ale dobra, Case'a, New Hollandy, Valtra, nową Valtrę, jakieś czegoś same, Fenda, JCB też jest z DLC, Valtra, kolejna, Massey Ferguson, JCB, Steyr. Steyra chyba też nie było w 15, był tylko w modyfikacjach z tego co pamiętam, ale nie wiem, będę się wgłębiał. Case już chciałem powiedzieć, Massey Ferguson, New Holland i Challengera dodali, więc też fajnie, duży plus. Później mamy ciężarówki, tutaj też piękne ciężarówki z firmy tutaj amerykańskie takie, to jest jakby Kenworth, coś w tym stylu i Temany. Następnie mamy tutaj tak, czekajcie, ile po kolei, kombajny, czyli podstawowe tutaj to był, ten był, ten był. Massey Ferguson dodali nowego, jakiś Astos, Rostselmash, nie wiem jak się to czyta. Pierwszy raz takie coś słyszę. Cash, Case'a, Massey Ferguson, nowy kombajn, jeśli chodzi o tą grę. No i największy ten New Holland. Siloso Combine nowej firmy. Dodali też New Hollanda i Krone to już był. Zbieranie ziemniaków to też jest Grim, to już podstawowe. Właśnie, że w zbiorze buraków nie ma Grima, tego, są te Grimy takie malutkie, ale nie ma tego Grima większego, tylko jest Holmer, też z DLC, więc fajnie, ten Holmer wyglądał w DLC w 15, mam nadzieję, że w 17 go trochę ulepszyli. Później mamy wywrotki standardowe, wozy przeładunkowe, pługi, ten pług jest fajny, bo jest taki dwa razy jakby był składany. Kultywatory, siewniki. O, ten fajny siewnik wygląda, też widziałem go takiego w modyfikacjach.
Siewniki, czyli jestem tutaj, opryskiwacze. To jest fajny ten New Holland opryskiwacz, ale ten też jest fajny, przyznam. Rozrzutniki nawozu, rozrzutniki obornika, zbiorniki gnojówki, chwastowniki, to jest nowe chwastowniki. Chwastowniki są po to, żeby wyrwały chwasty z pomiędzy roślin uprawnych, poprawiając w ten sposób stan pola. Można ich używać tylko w pierwszych stadiach wzrostu plonu. Aha, okej. To też fajne. Podoba mi się. Bo później mamy tak, kosiarki. Kosiarki standardowe. Dodali jakieś tam nowe chyba, przetrząsacze. Zgrabiarki, przyczepy samozbierające, technologia Bell. Piły łańcuchowe, dodali nowe piły Stihla, ładny taki Stihl tutaj, jakiś, no ładnie to wygląda, Husqvarna. Później mamy tak sprzęt leśny, <clears throat> czyli skorpiony. To do przeładunku, nawet taki mniejszy skorpionik jest, widzę. I tak dalej, i tak dalej. Ładowarki kołowe, JCB jest nowa, to też chyba z DLC z 15, fajna. I też te takich tych teleskopowe, więc tutaj dodali też JCB. Podstawowa jakiś Manditu. Manitou. To nie wiem, D. Mini ładowareczki JCB, też DLC chyba. Zwierzęta. I to jest wielki postęp w tej oto grze. Dlaczego wielki postęp w tej oto grze? Dlatego, ponieważ gdy w 15 kupowaliśmy sobie zwierzęta, one od razu nam się teleportowały, spadały tak jakby dosłownie z nieba od razu na pastwisko. Teraz, żeby mieć zwierzęta, musimy podjechać taką oto, to widzicie, taką szczepą, taką do ciągnika albo taką do ciężarówki i po prostu kupić i one tutaj będą załadowane i musimy je przetransportować do naszego pastwiska i tam je po prostu wypuścić na te pastwisko. Jest to bardzo duży postęp i to się ceni, naprawdę się to ceni. Walce służą do mieszania sieczki, kiszonki oraz wyrównywania poziomów w silosach. Ok, takie coś, super. Jakiś w różnych co mamy? Mamy zbiornika prowadzić, okay, walec. Mamy, dzięki tej maszynie można przewrócić pole do stanu pierwotnego, usunąć plony. Usunąć pole, przepraszam. Więc fajny walec. W modyfikacjach też taki był. Lawety. Laweta ta podstawowa, jakaś nowa. Chyba troszkę nawet większa. Naczepy do... Przepraszam, wyszedłem.
Przepraszam. System pasów, pojazdy. Mamy tego mniejszego pick-upa, ale sobie później tylko Lizarda pewnie też kupimy. Obciążniki, palety i system pasów, czyli to też to jest naprawdę przydatne, czyli rozkładamy i ta kiszonka nam po prostu się przeładowuje od razu do przyczepy, a nie musieliśmy szukać, grzebać w modyfikacjach w 15, bo musieliśmy załadować przyczepą teleskopową, na przykład kiszonkę i to chwilę zajmowało. Teraz mamy już takie specjalne podesty i to też naprawdę fajna rzecz. I obiekty, które są chyba najlepsze. Obiekty, które w 15 musieliśmy, po raz kolejny mówię, pobierać ze stron z modyfikacjami, ponieważ nie było 15 takich dostępnych, były tylko te szklarni i tak dalej, ule. A teraz mamy już, popatrzcie, na przykład wieżę ciśnieniową, warsztat pojazdowy, ciepłownię, to jest, no czyli to z na wióry. Mamy mały silos, duży silos, strych na siano, fajne, mała wiata na pojazdy, mały bruk, duży bruk, wiata na pojazdy, duża wiata na pojazdy, ule, szklarnia, pomidory, to panele słoneczne, turbina wiatrowa, wiata piknikowa, prostokątna wiata, mały domek gospodarczy, wysoki domek gospodarczy, szopę, budynek użytkowy, brzoza i te po prostu i drzewa. Ok. I chyba ten interfejs jest omówiony. Jeszcze omówię Wam jedną rzecz, tylko muszę sobie tutaj kurde klawkę wyciągnąć. Dobra, jest klawka. Dlaczego tutaj? Ok, mam. Są też rodzaje roślin. Mamy teraz dane nowe rodzaje roślin. Jest to między innymi soja, rzodkiew oleista oraz słoneczniki. Słoneczniki były dostępne w mapkach, na przykład Nadashalva, ta węgierska wieś, to tam było też to dostępne, więc to jest naprawdę fajne. Co też mamy takiego ciekawego? Aha, proces uprawy wymaga trzech kolejnych, to jest jakieś pomoc, są pomoc, oranie. Okej. To, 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 to i to i to. Ok, czyli to jest kolejny plus. Pomocy mamy. Od razu sobie też tutaj wyłączę usychanie roślin, żeby jakiejś później niespodzianki nie było. Jak sobie czas przyspieszę, wyłączę. I mam jakieś wstrzymanie gry. A, czyli możemy wstrzymać grę i ją kontynuować. Fajna, fajna rzecz, fajna rzecz. Nic nie mogę zrobić w tym momencie. Fajnie, podoba mi się.
I mam już chyba 15, tak, 15 minut, już 16 minuta nagrywania, więc chyba nic już tutaj nie będziemy robić więcej. Omówiłem wam to tak z grubsza, szybką taką recenzję wam zrobiłem gry. <clears throat> Maszyn i tak dalej. <clears throat> Wiem też, że to nie jest jakieś profesjonalne, ale okej, więc jeśli już dzisiaj nic nie zrobimy, to sobie pojedziemy sobie na przyjażdżkę. A żeby fajna jakaś fajna, żeby fajna jakaś miniatureczka wyszła. No to jeszcze jakąś sobie foteczkę strzelimy. A żeby foteczka wyszła, no to musimy jeszcze chudy włączyć. Ej, poczekajcie na mnie. Dobra. F12, tutaj sobie podejdę. F12, może coś. F12, aha, i jeszcze możemy sobie tutaj fajną miniatureczkę zrobić. A dokładnie z tej wieżyczki, tutaj z tego. Podejdę sobie jeszcze tam raz, byliśmy już dzisiaj tam, ale jeszcze raz tam muszę iść. Bo naprawdę fajnie to wygląda. Nie, z tego nie fajnie, z tego nie wyjdzie fajnie miniatureczki, więc nic z tego. Ale jeszcze teraz coś tam mi wpadło w oko, takiego szczególnego, co mi się rzuciło w oczy. Co tu jest? Co tutaj jest? System kolejowy. Pociągami może jeździć tak samo jak resztą pojazdów. W tym miejscu, a dobra. W tym miejscu może możliwość przenoszenia towarów z jednego pociągu do drugiego, używania żurawi do pali lub też plonów do plonów do oraz z magazynu. Okej, zrozumiałem wszystko. Wejdę tu. Nie, nie wejdę tu. Okej, czyli to możemy rozładowywać, tu jest jakiś magazyn, okej. Rozumiem. I do maszynki lecimy się przewieźć po tej właśnie mapie, tak z grubsza troszkę. Omówię wam to. Lecimy na Szczecin. Nie ma ruchomych waj, więc minus, ale okej, nic z tego. Nic tam, nic to nam do szczęścia by nie było potrzebne. Może z takiej kamerki sobie polecimy, żeby to jakieś fajnie wyglądało, a może z takiej. Nie, z takiej będzie lepiej. Więc co, lecimy.
Teren jest bardzo fajnie, będę wam opowiadał, teren jest bardzo fajnie ukształtowany, jak możecie tutaj zauważyć. Ładnie wszystko umiejscowione, pola są ładnie wykonane, ruch uliczny jest też dostępny teraz na multiplayerze, w 15 właśnie, że nie było. I tutaj naprawdę fajnie wszystko wygląda. Fajne podjazdy takie do kolejowe, super, to mi się podoba. No i pola też są ładnie, bardzo fajnie umiejscowione, budynki są super dopracowane. A widzicie, tutaj teraz mamy zamknięcie przejazdu kolejowego, gdy jedziemy. Tutaj chyba mamy jakieś miejsce rozładunkowe. Teraz pod nami tutaj jest jakaś fajna droga. Krajobraz jest naprawdę bardzo, bardzo śliczny, jak możecie zauważyć. Tutaj mamy pola. Tam też są jakieś jeszcze pola w oddali, możemy zauważyć, więc naprawdę fajnie to wygląda. Tam jest taki tunel. Tam jest chyba zakończenie mapy, ale nie jestem pewien. Tutaj mamy malutkie pola, które możemy sobie kupić. Kolejny przejazd kolejowy, który się zamyka, gdy przejeżdżamy i są te charakterystyczne dźwięki. I to, gdy będziemy hamować pociągiem, no to od razu ten pociąg się nam nie zatrzyma, tylko po prostu po jakimś czasie, tak jak prawdziwy pociąg się zatrzymuje. Na przykład jak teraz. Popatrzcie, od razu nie zahamuje. Zahamuje gdzieś może pod mostem. Tak, zahamuje zaraz pod mostem. I to teraz zauważyłem, nie ma tych lagów. Nie ma tych lagów, jak się hamuje. Ale możemy jeszcze coś fajnego sobie tutaj strzelić. Na przykład taką miniatureczkę. Tutaj ta miniatureczka może być jeszcze śliczniejsza niż tamta. Na przykład jeszcze możemy sobie z góreczki strzelić tam zdjęcie. Dobra, chyba wystarczy. Dobra, nie będę więcej tak robił. I to, co jeszcze powinno być dodane, nie wiem, czy tutaj jest w ogóle to, Drive Control. To też chyba gdzieś tu powinno być, bo widziałem tu u niektórych. Gdzieś na pewno musi tutaj być, znajdę to kiedyś. Bo Drive Control by się naprawdę fajnie przydał. Okej, już jesteśmy na końcu właśnie naszej przejażdżki. Darmowa przejażdżka po całej mapie. Była fajna, ale już musimy hamować. O! O! Na wstecznym. I prędkość do tyłu jest taka sama jak do przodu. Dobra, tyle. A i to, co zauważyłem, jeśli obrócimy się tutaj, zawsze jak obróciliśmy się powiedzmy tutaj, no to przyciskaliśmy literę C, żeby zresetować tą kamerę. Teraz już takiego czegoś nie ma. Jest to sama, musimy sami się obracać. Więc jak dam tutaj kamerę, dam C, wsiadam znowu do środka, jest to samo. To samo jest tutaj. Widzicie?
To jak dam tutaj, to jest tak tutaj. Jak jest, to jak dam tutaj, to jest tak samo jest tutaj. Więc to jest naprawdę też fajne. Podepnę sobie od razu header. O, ładnie podniecie. Jak ten kombajn działa? Chcę to zobaczyć. Jak on działa? Nowe jakieś dźwięki dodali. Też tak, są nowe dźwięki. No, dźwięki też są fajne. Dźwięki też są fajne. Więc super, super gierka. Polecam. Jeśli wiele osób mówiło, że to jest odgrzewany kotlet, jednak tak nie jest. To nie jest odgrzewany kotlet. To jest naprawdę fajna giereczka. Jeszcze sobie zajadę bliżej. Profesjonalnie. Dobra, obejdziemy jeszcze sobie szybko tą mapkę. Tutaj dookoła. Tutaj już byliśmy praktycznie, więc nie ma co tutaj zwiedzać. Jak mówię, żeby jakoś lepiej wyglądało, to musimy sobie te wiaty rozkupywać i rozbudowywać, bo na razie jest biednie. Jest biednie, więc będzie trzeba to wszystko rozbudować sobie. No ale to z biegiem czasu wszystko się zrobi. Tutaj już byliśmy. I tutaj też. Ok, więc jeśli Wam się ten odcinek podobał, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie. No i tu też była taka moja recenzja. Taka króciutka miał być gameplay, ale jak zobaczyłem ile mi zeszło na tym omówieniu tych całych zmian, omówieniu całych zmian, no to już pomyślałem, że zrobię tą recenzję, więc to była taka krótka, szybka recenzja. Nie hejtujcie, bo to była moja pierwsza recenzja gry. Omówiłem wszystkie jakieś tam nowości, na pewno wszystkich nie wymieniłem, ale te, które mi się rzuciły najbardziej w oczy, no to zostały omówione. Więc jeśli jeszcze się zastanawiacie, czy kupić Farminga 17 z wielką, jakby to ująć, bardzo wam go polecam kupić, bo to nie jest jednak odgrzewany kotlet, bo dali naprawdę tutaj wiele nowości, więc zostawcie łapkę w górę, jeśli będzie 30 łapek w górę w poniedziałek wjeżdża odcinek z gameplay już na tej oto mapie. I też jeśli macie jakąś fajną nazwę serii, no to napiszcie ją w komentarzu. Najlepsza zostanie nagrodzona pozdrowieniami w odcinku. Więc to było na tyle, więc cześć czołem, trzymajcie się, cześć!